Czy takie spotkania są branży potrzebne? Jak, jaka jest potrzeba rozmów o, o sytuacji w branży?
No myślę, że to jest nowe otwarcie i te, tego typu spotkania są jak najbardziej bardzo potrzebne.
Bardzo potrzebujemy spotkań, bardzo, bardzo potrzebujemy rozmów i miło, że powstała, powstało takie forum.
I to, co dzisiaj udało się zaprezentować na razie w namiastce, myślę, że w przyszłości należałoby pogłębiać i, i dużo więcej informacji na temat samej branży, na temat problemów branży, na temat sposobu ich rozwiązywania, jak najbardziej poruszać na tego typu spotkaniach.
Uważam, że dużo możemy razem zrobić.
Jak wrażenia z tegorocznej edycji Forum Branży Łazienkowej?
Na forum jestem po raz kolejny. Uważam, że takie spotkania są bardzo potrzebne. A sądząc też po ilości osób, które przybywają, które podczas spotkania zadają pytania, angażują się w rozmowę, nie tylko na sali, ale też kuluarowo.
No bardzo ciekawa idea, jest wreszcie okazja, miejsce do spotkań branży. Mam nadzieję, że branża coraz, wykaże się coraz większą otwartością też.
Powinno być dłuższe, powinno być więcej czasu w agendzie i, i to są pewnie obszary, które można zmienić w przyszłości, żeby, żeby ta branża miała okazję rozmawiać ze sobą i dzielić się doświadczeniami i wymyślać nowe, fajne rozwiązania.
Pierwsze pytanie o to, jak podoba się już trzecia edycja Forum Branży Łazienkowej?
Bardzo, coraz bardziej mi formuła odpowiada, coraz więcej danych statystycznych i ta idea z rankingiem jest jak najbardziej po mojej myśli. Chciałbym, żeby ona dalej się rozwijała, żeby coraz więcej firm do niej przystępowało.
Popieram tą pierwszą próbę pokazania tych danych, udziałów w rynku. Oprócz, oprócz danych producentów może warto się pokusić w przyszłości o danych dystrybutorów.
Myślę, że tegoroczna formuła forum sprawdzi się również w przyszłości, tym bardziej, że zaczynamy poruszać problemy w sposób już zupełnie otwarty dotyczący naszej branży. Tych relacji pomiędzy handlem tradycyjnym a handlem internetowym czy wielkomarketowym.
Impreza bardzo dobrze zorganizowana.
Dziękujemy bardzo.
A tak naprawdę jest to chyba jedyne spotkanie branżowe, tak duże i zorganizowane w profesjonalny sposób w tej branży. Mamy jeszcze perły ceramiki, ale to jest koncentracja na płytce. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o branżę łazienkową, bardzo dobre i potrzebne spotkanie.